Super partia, kurwo!
Jajco, kurwa!
Elo, witam w moim pierwszym filmie. Pokażę wam, jak dojść do wyspy Khorinis, od razu mówię, nie w do tej co w szóstym rozdziale. Nie ma to jak pod wodą, nie? Plum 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 plum. A oto piesek. I oto jesteśmy, otwórzcie se tę skrzynię, a jak gracie bez kodów, to się trochę wzbogacicie. Ile pajęczyn?